Hej, cześć, siemano, witam Was. Dzisiaj kolejna przesyłka z uzupełnienia kolekcji. Tu mają być dobre karty. Jak to teraz tak dobrze uciąć? O kurde, to będzie trudno. Ale już coś się, się wyrywa. I będzie, jest! Jej, nareszcie! Dobra, i uwaga, uwaga. Tu mamy Millera, Jamesa, Van Persie'ego. Tej karty jeszcze nie mam, a ona jest naprawdę bardzo rzadka. Hamsik. I mam już wszystkie karty z edycji FIFA World Cup Brazil. Wszystkie karty z Polski, wszystkie karty z, z nor nordyckie i polskie. Tak jest, brakuje mi tylko limitek, ale to limitki to oczywiście nie będę patrzył, bo ich na pewno nie będę miał wszystkich. No, no to ja was chciałbym pożegnać, to narka, pa i cześć!